Muzeum Tradycji Niepodległościowych odwiedził dzisiaj bardzo wyjątkowy gość, pan Henryk Józef Kołaczkiewicz, jeden z ostatnich żyjących więźniów Radogoszcza. Dzień dobry. To mój kolega, pan Jakub Parek. Zaprosimy może do środka.
No tak, zaraz.
Tutaj.
To pan jest?
Mhm.
Tak. To czerwone to jest, to ja jestem.
Tak, tak, tak.
No, Krzyżemin gdzie był, to tamten cukier my kupowali, się szło, się złapali. Nie ma gadania pana. A z kolei jak się przeprowadzili tutaj, no to karabin maszynowy stał gotowy do strzału pana, tego na górę się prowadzili, na gołych dechach leżałeś. Koniec pana. Cały interes. Żydzi byli, parę Żydów też było, panie. Tam dali. Jakby się tam ktoś nadruszał tego, to od razu karabin maszynowy, do widzenia. No. Ja tyle, że umiałem po niemiecku, przed wojną do gimnazjum chodziłem, to po niemiecku tam, no, to się tego. No i po niemiecku też już umiałem dość dobrze mówić, to z nimi tam rozmawiałem jak się dało. No. Ani czym się przykryć, ani poduszki, ani nic, absolutnie nie było. I to na pierwszym czy na drugim piętrze spali to pan. Tak to było robione.
Historia Henryka Józefa Kołaczkiewicza, urodzonego 6 grudnia 1923 roku, jest historią człowieka, który zostaje aresztowany za nielegalne przekroczenie granicy między Rzeszą Niemiecką a Generalnym Gubernatorstwem. Początkowo zostaje przewieziony do Pabianic, gdzie zostaje przesłuchany. W trakcie przesłuchania jest bity, zmuszany do tego, żeby przyznał się do winy i nie tylko do tego, co tak naprawdę stawiano mu Na procesie. Potem przewieziono go do siedziby Policji Kryminalnej na Kilińskiego, skąd w końcu grudnia 1940 roku trafia do Radogoszcz. Jest tu świadkiem wielu wydarzeń, które wydają się z punktu widzenia dzisiejszego człowieka jako wydarzenia skrajnie dramatyczne. Otóż był świadkiem m.in. tego, jak został zastrzelony jeden z więźniów, który wyglądał przez okno. Tylko dlatego, że przez to okno wyglądał i patrzył na świat zewnętrzny, za to zginął. Sam pracował jako jeden z więźniów na funkcji, gdzie zanosił talerze do kuchni. Siedział tutaj aż do lipca 1941 roku, a więc jest to okres ponad półroczny, gdzie dodatkowo jeszcze dość dobrze pamiętał część strażników, którzy chodzili po terenie więzienia. Pamiętał też jedną z sal, do której trafił zaraz na początku, salę na parterze, gdzie strażnicy znajdowali się w każdym kącie pomieszczenia. Z więzienia zostaje zwolniony w lipcu 1941 roku tylko dlatego, że zwrócił się do jednego z więźniów funkcyjnych, kucharza więziennego, który zgłosił sprawę, że więzień ów władzom przebywa ponad swój wyrok. I co ciekawsze, interwencja ta pomogła, gdyż pan Henryk został z tego więzienia zwolniony. Oczywiście także w trakcie pobytu na terenie więzienia na Radogoszczu został wywieziony na proces, gdzie zarzucono mu nielegalne przekroczenie granicy i skazano na 4 miesiące więzienia i osoba, która skazywała go na ten wyrok, stwierdziła, że wyrok jest na tyle łagodny tylko dlatego, że jest on osobą niepełnoletnią. Jeżeli chodzi tutaj o jego pobyt w więzieniu na Radogoszczu, to z jego wspomnień wynika, że po pierwsze spał bez żadnego przykrycia na gołych deskach, spał w tym, w czym został przywieziony na terenie więzienia. Dodatkowo jeszcze przechodził przez wszystkie tutejsze katusze, którym byli podawani tutejsi więźniowie przez bicie, bieganie na apelach, stanie na mrozie. I to wszystko jakby jest uwidocznione w jego wspomnieniach.
To dziadek był wcześniej, prawda? Był wcześniej. Był.
To się zdarza.
To tak coraz gorzej.
Ale to mówię, mury oryginalne, tak?
Historia pana Henryka jest charakterystyczna dla historii więzienia przejściowego na Radogoszczu, gdzie więźniowie oczekiwali tutaj między innymi na proces, a dalej na wywózkę do obozów koncentracyjnych bądź większych więzień, albo jeżeli mieli takie szczęście, na zwolnienie z więzienia. Jego relacje pokrywają się oczywiście z zeznaniami także innych więźniów z tamtego okresu, wspominające o właśnie większości wydarzeń, które miały tu miejsce, między innymi o egzekucjach, czy też ciągłym biciu tutejszych więźniów.
Nie wiem, upadało.